Wielu strażaków, którzy zapoznają się z nowościami w tej dziedzinie.
LPS kostki.
Aleksander Przemiński tam.
Cześć!
To nie przeróbki, to nie zabawki, to tryskowoda z ogniowej sikawki.
Ula z rynku kupiłam 3 super kostki.
Może niezbyt precyzyjnie, ale jednak postarałem się zacytować fragment wiersza Pańcza Brzechwy i każdy, kto czuje sentyment do tego wiersza, powinien udać się właśnie do Cichowa w Wielkopolsce.
Jedna z nich to naucz się,
To tutaj odbywają się zawody sikawek konnych, jak Państwo widzą, całkiem widowiskowe.
nie iść na wykład, nie uciekać z lekcji, uciekać z lekcji, iść na wykład,
Strażacy w tej chwili udają się na bukrobie, żeby pompować tę wodę do tej całej zabytkowej maszyny. No i oczywiście za chwilę woda poleci już na końcu. I właśnie zakończyła się jedna z szeregu konkurencji, ponieważ oprócz tego strażaków czeka tutaj tor przeszkód, oprócz tego tak zwany konkurs piękności, czyli sprawdzanie tego, jak sikawki są odrestaurowane, ile w nich jest oryginalnych części i jak bardzo są wierne historycznym wzorcom.
ściągać, nauczyć się, nie iść na wykład. Tu to łatwo się nauczyć się ściągać.
To wszystko właśnie tutaj w Cichowie w Wielkopolsce i to z udziałem naprawdę międzynarodowych ekip, ponieważ do strażaków z Polski dołączyli również strażacy z Węgier, Czech, Słowacji i Niemiec, także impreza jest naprawdę międzynarodowa.
Ok, to jest cała jedna z prawdziwego drewna. Fajna, nie? A mój ulubiony napis to ten. Ściągać.
Oczywiście przede wszystkim tutaj mają ratunkowe strażacy z OSP.
Jeszcze jedna to siedzieć w domu,
To w ich magazynach, w ich remizach przez wiele lat zalegały te sikawki, które były tak naprawdę traktowane jako złomy.
do teatru, do kawiarni, do szkoły, do kina,
To wszystko było zwykłym gratem, ale właśnie od lat 90. grupa miłośników techniki zaczęła zbierać się w takich remizach, zaczęła całkowicie je odrestaurowywać.
iść na spacer, siedzieć w domu, a ja najbardziej do kina, do teatru.
No i w zasadzie teraz takim punktem honoru każdej OSP jest to, żeby taką jedną zabytkową sikawkę mieć, nawet taką powiedzmy tylko stojącą w honorowym miejscu w remizie, ale najlepiej taką, która jest w pełni sprawna, bo wtedy może się zaprezentować właśnie na takich zawodach jak te w Cichowie w Wielkopolsce.
Do kina. Fajne, nie? Naprawdę. Ale fajne te kostki. No i ostatnie. Iść na spacer,
Wiele wskazuje, że jutro może zapaść wyrok w sprawie tak zwanej afery gruntowej.
sprzątać w domu, czytać gazetę, pić piwo,
Doprowadziła ona do Medyczną. Wybrany przez lekarzy jako najlepszy preparat do pielęgnacji skóry z niedoskonałościami.
prać ubranie,
Efekt nowej skóry. Vichy. Zdrowie jest piękne.
nie pić
Novaderm na noc ogranicza nadprodukcję sebum.
piwo
Noc po nocy pory odblokowują się i zwilżają.
i sprzątać.
Na bezpieczne opalanie zaprasza Soraya, producent balsamu do opalania. Skuteczna ochrona przed słońcem.
Moja najulubieńsza to ta.
Na film zaprasza producent nowego masła Lurpak.
Ale to jest dla koleżanki Uli. Pa! Czytać gazetę! A w ogóle tutaj to moje ulubione to
Agaton prosi Przemka, aby odnalazł
Jej bratem. Hubert jednak nie chce spotykać się z siostrą.
Iść na spacer.
Mężczyźni są świadkami wypadku.
Iść na spacer do kina.
Rozpędzony samochód wjeżdża na teren budowy i zostaje przysypany.
I na osobie do szkoły.
Szereg z Hubertem ruszają na pomoc.
Ściągać!
Pod gruzami do Huberta wracają traumatyczne wspomnienia z czasów, kiedy pracował jako ratownik górniczy.
Okej. Do szkoły. Mama, naprawdę mogę? Idę do kina. Idę na spacer.
Na szczęście sytuację udaje się opanować i kierowca zostaje uratowany.
Mama, patrz, kino. O, dzisiaj, tylko dzisiaj jest bonusowy czas.
W szpitalu mężczyzna próbuje popełnić samobójstwo.
Możemy iść za 2 złote od dorosłej osoby, a 2 złote tylko od dziecka.
Okazuje się, że od lat cierpi na depresję i bez konsultacji ze swoim psychiatrą odstawił leki.
No to dobra.
Do Wiktorii z Hiszpanii przyjeżdża matka z siostrą.
Haha.
Szereg jest dokumentów, wydarzeniami w szpitalu, antologia.
Pa, pa. LPS, to było z Saszą.
Zaaferowane.